Cześć, jestem Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, który zaczniemy od unboxingu tajemniczej paczki, która dzisiaj do nas dojechała. Jest to w ogóle...
Coś mrożonego, widzowie, bo jest tu napisane twój partner w transporcie mrożonych produktów.
Dzisiaj miały przyjść do nas buty, ale Karol przynosi karton i jakieś mrożonki i w ogóle nie wiemy, o co chodzi.
Ja mówię, co... Coś dziwnego, tam w środku latają jakieś, nie wiem, granulki czy coś takiego i stwierdziliśmy, że zaczniemy nagrywać tego vloga dzisiaj, bo teoretycznie mieliśmy zacząć go nagrywać jutro.
Ale musimy zrobić unboxing paczki na filmie, bo nie mamy zielonego pojęcia, co tutaj będzie.
Tak, a jak to jest coś mrożonego, to nie może to pewnie zbyt długo czekać.
Tym bardziej do jutra.
Kurde, Natalia, czy ja coś zamawiałem? Ja teraz zastanawiam się, czy czasem nie kupowałem czegoś do odcinka jakiegoś. Ale nie no, chyba nie.
Olbrzymie!
Zanim to otworzysz, Natalia, to widzowie zostawcie suba, <laughs> żeby...
I lajka koniecznie pod tym filmem.
Tak, i lajka koniecznie pod tym filmem, no ale uwaga, dobra, dawaj, otwieraj.
Dziwne. W kartonie mamy styropian, a w styropianie mamy kolejny karton.
Dziwne. Co to jest, Natalia? Ty czekaj.
Może ktoś sobie z nas żarty robi, tak będziemy otwierać karton w kartonie.
No właśnie.
Ej, to jest lodowate.
Tak, jest zimne?
No.
Ej, szczerze, to ja się boję trochę tego otwierać.
A, ja już chyba wiem, <laughs> co to jest. Lody czajnika.
Ty, Natalia, Czajnik kiedyś pisał do mnie o adres, ale to było tak dawno temu, że już zapomniałem. Czekaj, aż sprawdzę kiedy.
Mamy chyba zapas lodów na najbliższe trzy miesiące, albo trochę dłużej.
Nie no, całe wakacje na bank.
Mam nadzieję, że najwięcej jest tutaj lodów czajnika, bo je najbardziej lubię. Po prostu tam marakuja to jest dziesięć na dziesięć te lody.
No, przepyszne one są. No my oczywiście już je jedliśmy nie raz, także wiemy, jak to smakuje, ale sprawdziłem, kiedy Czajnik pisał do mnie na Instagramie i było to, uwaga, szóstego marca, czyli ile? Trzy miesiące temu, dokładnie.
Trzy miesiące temu. Ty, w sumie, Karol, otwórzmy jednego. Ja chcę zobaczyć, czy one serio są zmrożone.
No, wyglądają tak, jakby naprawdę były mega zimne. Nie wiem, jak oni to robią, że ta temperatura nie ucieka. W sensie, widzę, jak to jest zapakowane, ale dziwne, nie?
Mamy loda Julki i patrzcie, to jest skała normalnie.
Ciekawe.
Dzięki, czajnik, za lody.
Tak, dziękujemy Czajnik za zapas lodów na całe wakacje, ale ja, Natalia...
Karol muszę to jakoś zmieścić do zamrażalnika.
No to ty idź to pakuj, a ja idę montować film, bo za pięć godzin muszę wrzucić go na kanał.
No dzień dobry widzowie, witam was kolejnego dnia z samochodu. Co ciekawe, Karol jest przede mną w naszym drugim aucie, a wszystko dlatego, że przyjechaliśmy na myjnię. Stwierdziliśmy, że już mega dawno nie myliśmy naszych aut, tak szczerze to chyba z miesiąc. Mamy taki syf, zaraz wam pokażę, co się dzieje w naszych drzwiach, po prostu śmieci aż się wysypują. Tutaj to można pisać, normalnie mamy tyle kurzu i stwierdziliśmy, że jest to najwyższy czas, żeby w końcu umyć nasze autka. Pierwszy raz przyjechaliśmy na myjnię dwoma autami, Karol przyjechał jednym, ja przyjechałam drugim i zrobiliśmy sobie taką mini randkę na myjni.
Kurde, powiem wam, że myślałem, że będzie totalnie pusto, bo jest aktualnie godzina trzynasta jedenaście, a z tego co widzę mamy zero wolnych miejsc na myjni bezdotykowej. No dobra, zwolniło się jedno stanowisko, pierwszy będzie myty Mercedes, potem zajmiemy się B M W, ale w sumie B M W jest z zewnątrz czyste, bo ostatnio było myte, gorzej jest o wiele w środku. Mercedes za to jest brudny i na zewnątrz, i jak widzicie też w środku, więc musimy doprowadzić te samochody do porządku.
No dobra, mi też już udało się wjechać, znalazłam miejsce, ale nie do końca przemyślałam mój outfit i zdążyłam wyjść z auta i miałam całe mokre spodnie, musiałam sobie wsadzić skarpetkę. Wygląda tak.
Pięknie, pięknie wyglądasz, Natalia, dobra. Ty myj becie, ja idę myć Mercedesa.
Dobra.
No dobra, moi drodzy, autko umyte. Co ciekawe, poszło mi szybciej niż Karolowi i nie wiem, czy chodzi tutaj o to, że mam większego skilla, czy po prostu chodzi o to, że było tu tak duże ciśnienie wody, że już odpadają mi ręce i chciałam jak najszybciej skończyć. <laughs> Halo, co tak długo?
No właśnie, co ty tak szybko, jakoś podejrzanie. Zaczęłaś po mnie, a skończyłaś przede mną.
No widzisz, jakiego się ma skilla?
Można byłoby tu zrobić małą inspekcję, ale dobra już.
No proszę bardzo, no proszę.
Nie. Nie, dobra, nie będę się czepiał, jest okej. Mercedes po prostu dłużej nie był myty, dlatego tyle to trwało.
Jezu, jakie tutaj było ciśnienie. Jak ostatnio byłam na myjni takiej zewnętrznej, to było lajcik, a tutaj myślałam, że mi ręka odpadnie.
No widzisz, jaka to jest ciężka robota, a ty zawsze jeszcze krzyczysz na mnie, jak ja myję te samochody.
Bo ty myjesz trzydzieści minut.
No ale potem są pięknie wyłuskane. Dobra, nie ma co, yy, który...
I już wiedziałam, że nie umyłeś dobrze klamek, więc tym pięknie wyłuskane, to tak wiesz.
Tych klamek nie da się dobrze umyć, bo na nich jest folia, która się dziwnie brudzi, ale nieważne.
A, okej.
Który najpierw odkurzamy? Becie czy Mercedesa?
Becie.
Tak?
No, ale miałam wam jeszcze pokazać, jak w środku wygląda nasze auto i tutaj jest wszystko. Po jakichś odcinkach Karola, bileciki, jakieś różne buteleczki, woda.
Pokaż dywaniki!
No dywaniki faktycznie są mocne i wyglądają trochę tak, jakbyśmy wrócili z plaży i wysypali tutaj cały piasek z butów.
Nie no widzowie, nie chciałem się czepiać, ale przechodząc obok felg, no nie mogę, Natalia.
<laughs> Ale Karol, ja je myłam.
Co to jest, powiedz, patrz. Zobacz, widzisz to?
Myłam je dwa razy, serio.
<laughs> No to jak coś nie wyszło, ale dobra.
Naprawdę. Dobra, idziemy pokazać twoje felgi i klamki. Zapraszam. Ej, to jest, to jest nie fair, bo ty masz matowe i tutaj nie widać.
Proszę bardzo. Czekaj. O, widzisz, jest lepiej.
Dobra, chodź na klamki.
No ale to jest taka folia taka dziwna.
Ej, bez kitu.
No ona się tak nie myje, widzisz? Nie no, co do felg to trochę moja wina, bo nie powiedziałem Natalii, żeby przetarła szmatką, wiecie, każde ramię każdej felgi, bo ja robię tak, że najpierw opłukuję felgi, potem te ramiona wycieram właśnie szmatką i dopiero potem spłukuję. Wtedy są idealnie błyszczące, czyściutkie, więc jadę szybko to poprawić, potem odkurzamy i pokażę wam już efekt końcowy.
No dobra, autka już umyte. Z ciekawości sprawdziłam, ile czasu tutaj byliśmy i okazało się, że byliśmy całe dwie godziny.
To jest <laughs> jakiś rekord chyba.
To jest jakiś hit w ogóle, nie wiem jak to się stało, w ogóle.
Ale chyba było warto, samochody błyszczą się, jakby wyjechały z salonu.
To piano black się, Karol, nie błyszczy. No i są cały czas paprochy, ja je co chwilę wycieram i co chwilę są paprochy.
No jak?
Nienawidzę tego w tym samochodzie.
No nie, no to jest trochę upierdliwe, ale tutaj też jest folia, więc jak się porysuje czy coś, to też nie będzie to duży problem, bo właśnie problem jest taki, że to się rysuje, więc stwierdziliśmy, że od razu kleimy folię, no ale no nie no, łapie to kurz strasznie.
I a propos rysowania, to w trakcie odkurzania samochodu wypadł mi telefon na kostkę brukową.
I oczywiście szybka już się pobiła.
Na szczęście tył się nie pobił, bo spadł tak. Na całe szczęście, już się tak bałam go odwrócić. Odwracam i no w sumie szybka się pobiła, ale to takie małe szkody.
Ta stówka do wymiany, oby jakby pod ekran był cały.
I teraz w ogóle robimy zamianę aut. Ja wracam Mercedesem.
Tak, bo ja chcę widzowie się przejechać B M W, jedziemy do domu, odstawiamy auta i Natalia musimy odebrać paczki, bo przyszły nasze buty.
Dobra.
No dobra, wyjechaliśmy już z myjni i powiem wam, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz prowadziłem nasze B M W. Odkąd kupiliśmy Mercedesa, to praktycznie zawsze i wszędzie jeżdżę Mercedesem. Jak nagrywamy filmy na dwie kamery, to Natalia bierze B M W, ja biorę Mercedesa, więc naprawdę rzadko tym samochodem jeżdżę, ale powiem wam, że mimo tego, że B M W jest starsze, trochę brzydsze, dużo słabsze, bo tutaj jest dwieście pięćdziesiąt osiem koni, a w Mercedesie czterysta dwadzieścia jeden, to szczerze nadal uwielbiam ten samochód. Nie wiem, czy wynika to z sentymentu, że to było nasze pierwsze auto z salonu, czy po prostu, wiecie, tak Ten samochód mi się podoba, ale no ma coś w sobie, że mimo tych lat i mimo tego, że no trochę już kilometrów nim zrobiliśmy, nadal mega go lubię. A i oczywiście widzę, że jak ja nim nie jeżdżę, to jest rezerwa. Mam pięćdziesiąt siedem kilometrów zasięgu, więc po drodze zajadę jeszcze na stację i widzimy się w domu.
Wróciliśmy już do domu, po drodze odebraliśmy kartony i mamy taką mini wieżę z nich.
Tak, to są, widzowie, nasze buty. Generalnie zamówiliśmy cztery pary Yeezy, które kosztowały <laughs> cztery tysiące złotych łącznie, więc Natalia, umawiamy się, że każdy z nas zostawia maksymalnie po jednej parze, bo tu są dwie pary twoje, dwie pary moje, więc...
Dobra. Tak szczerze, to ja nie wiem, czy zostawię jakąkolwiek, bo ja nigdy nie miałam Yeezy i w ogóle nie wiem, czy będą mi się one podobały.
Znaczy, ja wiem, że ja jedną raczej zostawię, bo polowałem na nią bardzo długo, ale dobra, otwierajmy po kolei. Na początek Yeezy pięćset, to są które? To są te, co ja mam? Nie.
Nie wiem, ja też brałam.
Nie, to są te, które, na które polowałem.
Nie, to są damskie.
Okej, czyli ty masz jedne pięćsetki, jedne trzysta pięćdziesiąt.
Wyglądają całkiem spoko. Najpierw unboxing, a później przymierzanie chyba, co?
Tak? No dobra, to to są pierwsze, tak trochę nie bardzo widać, ale...
Ej, ładny kolor mają.
No takie szarawe, fajne. Kolejny karton to trzysta pięćdziesiąt, to też są twoje, bo ja tego modelu nie zamawiałem, ja mam dwa razy pięćsetki.
Ty, Karol, one są niebieskie.
Jak niebieskie? Ja to nie są takie jak...
Zamówiliśmy niebieskie?
No właśnie one tak dziwnie wyglądały na zdjęcia. Myślałem, że są takie jak moje, tylko że zdjęcie przekłamuje, ale...
To miały być beżowe.
O, to ogólnie miały być takie, a są takie.
<laughs> A są takie. Oczekiwania versus rzeczywistość.
No niestety. Nie no, brzydkie chyba, do zwrotu wydaje mi się.
No dobra, zobaczymy, przymierzę.
Tutaj już muszą być moje, uwaga. No, fajny kolorek, chociaż wydaje mi się, że te ostatnie będą jeszcze lepsze. Bo uwaga, są to widzowie Yeezy pięćset w kolorze czarnym.
Ej, fajne.
Ty, no ale w sumie nie są aż takie czarne, czarne.
No są takie grafitowe bardziej bym powiedziała, ale tamte jasne też mi się podobają.
Kurde, trochę w fiolet wpadają, nie?
Nie, ty masz jakąś schizę.
Dobra, pokaż, mierzę. No dobra, przymierzyłem. Tutaj już nie wyglądają takie fioletowe, bo tam po prostu lampeczka trochę, wiecie, przekłamywała kolor i... Ty, no widzowie, nie wiem, czy te mi się bardziej nie podobają jednak od tych.
Mogę się założyć, że będziesz chciał zostawić dwie pary.
Nie, nie mogę, Natalia, to jest przegięcie pały, tysiąc złotych za buty to jest naprawdę za dużo, więc zostawiam maks jedną parę. Kurde, no właśnie widzowie, pytanie, którą?
Szybka prezentacja moich butów. Tak wyglądają te błękitne. Szczerze, są wygodniejsze, ale mniej mi się podobają. Te mi się bardziej podobają i te zostawiam.
Aha, czekaj, nic nie widać, musisz metki.
Tak wyglądają.
Czyli co, te zostawiasz?
Mega mi się podobają. No.
Ja ostatecznie widzowie zostawiam te jaśniejsze, nie wiem, bardziej mi się podobają też na lato, wiecie, jasne będą lepsze, więc te do zwrotu, a w tych już niedługo będę sobie śmigał.
Śmigać, Karol, to ty możesz do kuchni, bo słyszę, że już ziemniaki się gotują i trzeba robić mielone.
A ja wygrałem ten zaszczyt.
Ty wygrałeś, bo ty robisz lepsze.
Okej, <laughs> dobra, idę robić.
Obiadek gotowy i w ogóle ostatnio z Karolem mamy jakiś taki vibe na polskie obiady. Robimy sobie ziemniaki schabowe, dzisiaj mielone i pekinka, Boże.
No?
W tym sezonie chyba jeszcze jej nie jedliśmy, Karol.
Chyba nie, no.
Hmm, uwielbiam ją, no.
Pyszna, nie? To jest widzowie pekinka z Thermomixa, ona jest przepyszna, ale idę jeść, bo mielone stygną.
Odpoczęliśmy chwilę po obiedzie i teraz, widzowie, ruszamy do miasta na mały Shopping, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio jak byliśmy nad morzem, to Karol zgubił swoje okulary. Po powrocie do domu przeszukaliśmy wszystkie rzeczy, plecaki, ręczniki, koce i niestety okazało się, że tych okularów nigdzie nie było i faktycznie Karol zostawił je wtedy na tej ławce. Właśnie dlatego dzisiaj jedziemy na poszukiwania nowych okularów dla Karola. Znowu chcę Ray-Bany, chociaż nie wiem, one są jakieś pechowe, bo to już był drugi raz, kiedy Karol zgubił swoje okulary. Mam nadzieję, że do trzech razy sztuka i tym razem one się nie zgubią. Poza tym pojedziemy się do K F C, bo podobno pojawiła się jakaś nowa pizza, w ogóle pizza w K F C, mega dziwne, ale stwierdziłam, że musimy ją przetestować. Jest ona w pięciu chyba smakach, o ile się nie mylę, ale no musimy sprawdzić, jak ona smakuje. Zakup okularów to była mega szybka akcja. Karol, pokaż tutaj, widzowie będą na pewno zaskoczeni, co wybrałeś.
Widzowie, będziecie w szoku.
Nikt się tego nie spodziewa. Tak, dokładnie takie same okulary, jak Karol zgubił.
Identyczne, w sensie i tak pewnie za jakiś czas te okulary też zgubię, oczywiście.
Wypluj to.
Znaczy nie no, będę starał się tego nie zrobić, ale dwa razy już zgubiłem, mam nadzieję, że trzeci raz już tego nie zrobię. Ale kurde, one są sprawdzone, to są takie zwykłe, najprostsze, one mi pasują, są tanie, bo kosztowały czterysta pięćdziesiąt złotych, więc no nie.
Ekstra wygląda.
Jest git, co chyba?
No, spoko.
Dobra.
Jedziemy do K F C.
Jedziemy do K F C, no.
Dzień dobry, witam w K F C, słucham zamówienia?
E, dzień dobry, ja bym poprosił tą waszą nową pizzę pepperoni jedną.
Dobrze.
I to wszystko będzie bez zestawu. Ty, Natalia, to jest Twister. Pan powiedział...
Ale jak to była okrągła pizza?
No i na tych plakatach jak zapowiadali, to była pizza.
No!
Dobra, zaraz to wyjaśnimy, ale jadę zapłacić.
Udało nam się znaleźć tą reklamę, którą widzieliśmy i spójrzcie, jak to wygląda. Jest normalnie okrągła pizza rozłożona.
Ale patrz, Natalia, jest pizza i pod tym jest napis Twister, ale oni to zasłonili napisem już w środę.
Ej! Patrz, tutaj też jest zwinięty. Ale to w ogóle się nie rzuca w oczy.
Tak, ale też... Oni specjalnie reklamując to, wiesz, jeszcze zanim to wprowadzili, robili tak, żebyś myślała, że serio jest to pizza.
I żebym przyjechała tutaj to przetestować.
No i właśnie to zrobiliśmy.
Wysiedliśmy z auta, bo mamy tak czysto, że nam szkoda to jeść w samochodzie, żeby nie nakruszyć.
Tak, zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało, ale no nie no.
Nie, no to jest zwykły wrap taki, no.
Czemu oni to nazwali pizza?
Bez pepperoni?
Nie, bo jak je rozłożysz, to jest okrągłe i, i wtedy to wygląda jak pizza.
No to każda tortilla jest pizzą?
No właśnie, dziwne.
Albo każda quesadilla jest pizzą?
Dobra, spróbuj, może będzie dobre po prostu.
Smakuje jak pizza pepperoni z Pizza Hut, serio. <laughs> Pierwszy gryz, bo...
Serio? Znaczy ogólnie Pizza Hut i K F C chyba są jakoś połączone ze sobą.
Aha.
Często było tak, że lokale K F C były połączone właśnie z Pizzą Hut, więc podejrzewam, że to na przykład salami to pepperoni może być od nich w ogóle.
Jak weźmiesz pierwszego gryza bez kurczaka, to będziesz czuł, jakbyś jadł pizzę z Pizzy Hut na innym spodzie, ale jak weźmiesz już z kurczakiem, to czujesz, jakbyś jadł wrapa z pepperoni, który jest za bardzo mięsny.
Ej, bez kitu. Może nie wygląda to jak pizza, ale w smaku jest to podobne do pizzy z Pizzy Hut.
To wygląda tak, jakby Pizza Hut miała kolabo z K F C, tylko by tego oficjalnie nie ogłaszali.
No ale... No właśnie, nie ma tego nigdzie napisanego, więc...
<laughs> No jest to ciekawe, jeżeli chodzi o cenę, to zapłaciliśmy za to dwadzieścia złotych, tak?
Hmm.
Za samego tego wrapa i było pięć smaków.
Mhm.
Była diavola, hawajski, cztery sery, Teksas i pepperoni.
Jest okej, ale no pizzą raczej bym tego nie nazywał. Jaka ocenka?
sześć na dziesięć. No dobra, może sześć i pół na dziesięć.
Nie no, osiem, dobre.
Nie A.
Dobra, ja daję ósemkę, Natalia sześć i średnio siedem.
Ej, tak w sumie po chwili to jest to ostre. Czujesz taki ostry posmak w buzi?
No, jest.
Wydaje mi się, że ten kurczak był ostry.
Jest, jest, jest. Tak, bo salami raczej nie, to bardziej kurczak, no.
No, całkiem spoko, fajnie, że K F C chociaż wprowadza coś nowego, bo w Macu jest zero nowości. Tam się praktycznie nic nie pojawia. Tak szczerze to nie pamiętam, kiedy ostatnio Mac wprowadził jakąś nową kanapkę, taką naprawdę dobrą. Wróciliśmy już do domku i w ogóle przypomniało mi się, że jakieś trzy dni temu kupiłam truskawki i jestem ciekawa, czy one jeszcze żyją.
Ja widzowie muszę wypakować zmywarę w tle, sorry.
Chyba zrobię jakiś koktajl, bo one są o, w takim ładnym stanie, ale niektóre wyglądają mniej więcej tak. Będziesz chciał, Karol, koktajl? Czy cię zniechęciłam skutecznie?
Nie, nie lubię truskawek.
Ale w ogóle jakie baby truskawki! Patrzcie, jakie malutkie, jak wisienki normalnie wyglądają. Dobra, truskaweczki ogarnięte, teraz dorzucę sobie jeszcze trochę malin i jagód. Jezu, Karol, nie wiem, jak my teraz będziemy funkcjonowali w tym zamrażalniku przez te lody czajnika. Dobra, tyle chyba wystarczy. Które mleko jest świeże? Dobra, biorę zamknięte. Nie będę ryzykowała. Na sam koniec dodaję jeszcze trochę cukru, ale nie aż tak dużo, bo mleko bez laktozy jest o wiele słodsze od normalnego. O, dobra, tyle powinno wystarczyć. Teraz idę to zblendować, no i koktajl będzie gotowy. Mmm, mega dobry. Te truskawki już teraz są tak dobre i w ogóle, Karol, wyszło mi troszeczkę za dużo, więc wlałam ci.
Okej, no wypiję w sumie.
No, witaminki!
Dobra, tak, takie truskawki jestem w stanie jeszcze zjeść, w sensie wypić bardziej.
No, są też maliny i jagody, więc nie czuć aż tak bardzo truskawek.
Okej, no to git.
Ale w ogóle, z racji tego, że za tydzień rozpoczyna się Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, to jako Sweet Planet przygotowaliśmy dla Was małą niespodziankę i zrobiliśmy boksy kibica. To, co tutaj widzicie, są to karteczki, które będą umieszczane w boksach i które razem z Karolem musimy teraz podpisać.
Tak, jakby tych karteczek jest dwieście dwadzieścia, bo boksów kibica, mystery boksów kibica, bo to są boksy, które kupujecie w ciemno, będzie tylko dwieście. Te dwadzieścia karteczek to jest, wiecie, w takim zapa- taki zapas, wiadomo.
Taki zapas.
I w tej chwili na ekranie widzicie, jak taki boks wygląda.
Co on w sobie kryje, za bardzo nie chcemy mówić, bo chcemy, żebyście mieli niespodziankę, ale no na pewno będzie tam dużo słonych przekąsek.
Idealnych do kibicowania Polakom na euro i nie tylko.
Będą w tym boksie też rzeczy, których aktualnie na stronie nie ma w sprzedaży.
Okej.
No i poza słonymi przekąskami będzie też kilka słodkości, będzie też coś do picia, ale no to wszystko zobaczycie, jak kupicie tego boksa. Ale Karol, my teraz musimy to podpisać.
No wiem, musimy to podpisać, musimy jeszcze dzisiaj te karteczki wysłać, żeby w weekend już te boksy były pakowane, bo... Ty, no do euro został tydzień, czujesz to?
No. My już troszeczkę czujemy klimat, bo wczoraj razem z Karolem oglądaliśmy vlogi reprezentacji.
No, w ogóle są kozackie te vlogi na, na kanale reprezentacji, już widzimy też, jak piłkarze się przygotowują, ale fajnie, bo zaczyna się już taka atmosfera. Ja na przykład na co dzień piłką nożną w ogóle się nie interesuję, ale jak przychodzi euro albo jak jest mundial, to jakby od razu zmieniam nastawienie, nie? Od razu staję się kibicem.
No bo czuć taki klimat inny, każdy się nakręca, już teraz wszędzie reklamy, euro, kibicujemy.
No... Tak, to prawda.
Jakby Ekstraklasa albo jakieś, nie wiem, nawet Liga Mistrzów nie bardzo mnie interesuje, ale jak jest Euro albo jest Mundial, to zawsze kibicuję. Namawiam też Natalię, żeby ze mną kibicowała. Ona jest taka sceptycznie nastawiona często do tych meczów, ale w tym roku może też pójdziemy na strefę kibica. Ciekawe, czy robią, nie? Bo kiedyś robili na plaży, pamiętam, jak było chyba poprzednie Euro, tak?
Na pewno. Na pewno, bo już jest rozstawiona w ogóle ta cała...
Serio?
No.
O, to może na którymś vlogu pójdziemy na plażę właśnie obejrzeć mecz Polaków, ale zobaczymy na razie, czekajcie, muszę posmakować.
Ale minka.
No może być, no.
Co niedobre?
Nie no spoko, ale zbyt bardzo czuć tutaj świeże truskawki. Ale dobra, marker w dłoni, idziemy podpisywać. No dobra, moja połowa podpisana, teraz biorę te, które Natalia już podpisała, ty Natalia masz te, które ja podpisałem.
I lecimy dalej.
No.
Wszystko.
Ty, ja też, idealny timing.
Ale się zgraliśmy.
Mamy to.
Karteczki podpisane, my teraz musimy to zapakować i wysłać, a wy w tym czasie wpadajcie na w w w kropka sweet planet kropka p l, bo liczba boksów jest ograniczona, jest ich tylko dwieście i już są na naszej stronie. Na tym też będziemy kończyli ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nara.